Karol. Never give up, Power Protein, Holandia, NL. Jak się nazywasz, ile tu jesteś, co robisz? Jak kurs ci się podoba?
Nazywam się Karol Borowski. Jestem w Holandii 6 lat. Obecnie prowadzę sklep z suplementami powerprotein.nl. Jesteśmy jednym z organizatorów tego kursu.
O.
No i myślę, że jest super.
I z powodzeniem, tak?
Myślę, że powodzenie jest. Wszyscy są zadowoleni. Obecnie piszemy egzamin. Jest dosyć ciężki. Miało nie być tak dużo anatomii, a trochę jest.
A tam. <laughs>
<laughs> Ale jest fajnie.
No dobra, powiedz, dużo ludzi trenuje? Polaków?
Dużo, aż sam się zdziwiłem. Na początku, jak sam rozmawialiśmy, że minimum 10 osób ma być, zgłosiło się 22, około 20.
Mhm.
Także, i teraz do dzisiaj mam telefony o następne kursy, także jest naprawdę spore zainteresowanie.
No nawet to, co ludzie, że widać, że coś ćwiczą, nie, że tam amatorka, nie?
No dokładnie. Dokładnie. A jeszcze szczególnie, że dopiero po 16, 17 osoby, którą zapisałem, dopiero pytałem się, czy ktoś ćwiczy. Bo dopiero razem rozmawialiśmy i mówiłeś, że lepiej by było, żeby już tam rok, 2 lata mieli doświadczenia. Także jest takie zaskoczenie, że po prostu no, zazwyczaj tylko przyszli ci, którzy już ćwiczą, tak czy siak. Także...
No to dobrze, może to też pomoże trochę w interesie, bo to wiadomo, że to są następne osoby. Może ktoś zacznie pracować w zawodzie.
Nie no, zgadza się. Już są na temat rozmowy, ponieważ teraz robię nowy sklep od lipca i chcemy zrobić taką zakładkę po prostu trenerzy personalni w Holandii. I jeśli oni się zgodzą, czy dziewczyny, czy chłopacy, chcemy ich wpisać już na stronę i żeby po prostu, bo często dużo telefonów, a czy możesz na mnie ułożyć dietę, czy możesz ułożyć mi suplementację.
Mhm.
No ja niektórych rzeczy po prostu nie mam czasu, żeby robić, bo wszystkim się sam zajmuję, że odeślę ich tylko do tej zakładki, a to są chłopaki, którzy znam ich, z którymi się znamy, także mogliśmy.
No, można stworzyć taką bazę trenerów i ich polecać, zrobić mapkę i ewentualnie odsyłać ich po prostu na bazie twojej bazy, na przykład Power Protein, trenerzy polecani czy coś takiego, nie?
Tak. Dokładnie tak chcemy właśnie zrobić.
I jest idealna sprawa, bo cały czas współpracujecie i on już wtedy bierze suple od ciebie, cokolwiek, nie myśli o czymś innym, ma wszystko pod ręką. Nawet możemy się tu wspomóc, że jak będzie jakieś takie, wiesz, dogłębne pytanie, to ja mogę współpracować z wami, znaczy ty z nimi poprzeze mnie, także wiadomo, że
Nie no, dokładnie, możemy zrobić też taką opcję, że są trenerzy personalni, ale na przykład główne zdjęcie może być też twoje, że po prostu tylko żeby nie pisali bezpośrednio do ciebie, żeby ci tam nie zawracać głowy za każdym razem, ale jeśli na przykład ktoś będzie miał jakieś pytanie, zawsze może do mnie napisać.
tak.
Jeśli będzie jakieś takie poważne pytanie, ja to odeślę i będzie taka opcja po prostu na stronie, to...
Ja tak pracuję z ludźmi, no, bo to są takie, wiadomo, że Nie oszukujmy się, pierwsze początki to są takie schematyczne, nie?
Aha.
Gość przychodzi, robi początkowe treningi wejściowe, obwodowe, z tym jest mało roboty.
Zgadza się.
Jak są później doświadczeni, jacyś konkretni, nawet pod zawody ludzie, czy z różnymi opcjami, no, wyłącza jakieś części ciała, bo robi tylko, dajmy na to, powerlifting, czy tam tylko siłowanie na rękę, no to też odpowiedni inny trening, no to już odrębnie trzeba każdego jakby traktować, nie?
Nie no, dokładnie, a to, że na przykład będzie też taka opcja, że możemy do Ciebie się odezwać, to też uatrakcyjnie bardzo strony.
Tak.
Także to jest dla wszystkich po prostu to przyniesie plusy, szczególnie, że myślę, że taki kurs jeszcze na pewno powtórzymy, może też pod innym trochę kontekstem, czy na przykład może następnym razem z dietą coś, albo no dokładnie, coś z dietą na przykład dla tych chłopaków, którzy już teraz byli na kursie, a na przykład, nie wiem, w przyszłości, powiedzmy w sierpniu, wrzesień, czy coś można zrobić jeszcze jeden kurs, bo mówię, bo mam teraz parę telefonów od nowych osób, że wydaje mi się, że drugą grupę śmiało można stworzyć, po prostu tylko trzeba trochę czasu, żeby ludzie popatrzyli zdjęcia, teraz opinie pójdą z 20 osób, wszyscy będą zadowoleni, bo sam widzisz, zobacz na przykład, nie wiem, na pewno byłeś na niejednych kursach, zobacz jak kończy się na przykład 16, już wszyscy przy drzwiach stoją, a tu był koniec, ile osób wyszło?
Mhm. Mhm. Tak. Ja wczoraj nawet,
Wczoraj już ty tylko 10 minut stałeś, tylko patrzyłeś się, czy ktoś powie, nikt nic nie mówi, to już sam powiedziałeś, no jak już nie macie pytań, to już wypada.
no wczoraj tak żona mi napisała, że okej, żebym się nie spieszył, bo się zdrzemnie. No mówię, dobra, to posiedzimy, zobaczymy ile. I zeszło do 18.
No mówię, no właśnie, no a normalne kursy przecież jest godzina 16 i już są drzwi.
No, tak. A tak, tak, tak.
A tu nie, po prostu, bo ich interesuje, bo przyjechał ktoś, kto po prostu mówi wszystko konkretnie, nie ściemnia i nie bajeruje i po prostu ludzie się interesują tym. I teraz fama na pewno pójdzie, reklama na pewno fajna pójdzie. Oczywiście to jest dobre dla sklepu, między innymi też to robię, tak? Bo to jest, jestem tu też służbowo, ale też i prywatnie.
Mhm.
I no mówię, no to same są korzyści. Ja jestem naprawdę też zadowolony, jestem tutaj 6 godzin, godzinę dojeżdżam, czyli w dwie strony 2 godziny, 8 godzin, jestem zmęczony, jak wracam do domu, a jeszcze zajmuję się sklepem, wysyłam, odbieram telefony w międzyczasie, odpisuję na maile, jeszcze zamówienia zrobiłem w międzyczasie, także do trzeciej godziny idę spać i no.